Cześć, witam serdecznie wszystkich w czytaniu kart Tarota na czas wędrówki Słońca przez znak Panny w 2024 roku. Witam zwłaszcza Ciebie, Panno, jeżeli masz Słońce, Księżyc, Ascendent w Pannie lub utożsamiasz się w jakiś sposób z tą energią, to czytanie będzie dla Ciebie. Również Słońce będzie od 22 sierpnia w Twoim znaku. Tak więc jest to czas Twoich urodzin, więc życzę Ci wszystkiego dobrego. Niech przestrzeń darzy Cię tym, co jest Ci najbardziej potrzebne przez cały kolejny rok. Tak więc za chwilę będę tasować karty. Jeszcze podziękuję Ci serdecznie za wszystkie lajki, za subskrypcje, za komentarze. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie niezwykle ważne, żeby po prostu jakiś odzew od Was mieć. Zanim przejdziemy do czytania, jak zawsze poproszę Cię, żebyś sobie wygodnie teraz usiadła, droga Panno, zamknęła oczy i zastanowiła się, z czym przychodzisz na to czytanie, jakie masz intencje, czego chciałabyś się dowiedzieć od kart. <clears throat> Tak więc ja jeszcze raz przetasuję karty, a Ty zastanów się, z czym przychodzisz. Od razu przeproszę Cię za hałasy, które mam za oknem, ale budują mi osiedle przed moim miejscem zamieszkania, więc nic na to nie poradzę. No dobrze. Na początek mamy słońce. Patrz, masz słońce w Pannie, które, może tak, słońce, które zaraz zawita do znaku Panny, bo nagrywam jeszcze i kładę karty, kiedy słońce jest we lwie, ale na początek czytania wychodzi słońce, które jest odwrócone. Myślę, że nie ma się czym przejmować, że to słońce jest odwrócone. Ja zawsze mówię, wyobraź sobie, że jest po prostu pochmurny dzień i ty wiesz, że to słońce tam jest. Nawet jeżeli karta słońca jest odwrócona, To i tak jest bardzo, bardzo korzystna dla Ciebie energia. To tak jakbyś witała słońce, jakbyś nagle dostała takiego kopa do działania, do życia. Wierzysz w swój sukces, natomiast może jest on po prostu sukcesem wewnętrznym. Niekoniecznie musi być to jakiś sukces zewnętrzny. Raduje cię to, co jest w tobie, to, co sobie wypracowałaś przez jakiś czas. Może to był trudny dla ciebie czas. Zobaczmy, co jest dalej. Mamy dwójkę buław. Dwójka buław to karta wyboru, to karta przystanięcia na chwilę, gdzie wiesz, że masz jakąś nową drogę przed sobą, czeka cię coś nowego. I ty już nawet dokonałaś, może nie dokonałaś wyboru, ale poczułaś ten zew w sobie, że otwiera się przed tobą jakaś nowa szansa. Otwiera się przed tobą coś, czego potrzebowałaś. Coś, co by dało ci nowy apetyt na życie. I gdzieś już to w tobie tkwi. Natomiast teraz ta dwójka buław, ona mówi o przystanięciu na chwilę i zastanowieniu się, co to tak naprawdę w tobie zagrało. Czy jest to związane z twoją pracą, czy jest to związane z twoim związkiem, czy jakimkolwiek innym aspektem twojego życia w tym miesiącu, gdzie ty już będziesz powoli dokonywać wyboru, żeby ostatecznie tę kartę słońca, czy tę energię słońca osiągnąć. Tak jak powiedziałam, może to być sukces wewnętrzny, a może nie być tak naprawdę różowo wokół ciebie, natomiast w tobie jest to światło, w tobie jest to, co jest tak naprawdę najważniejsze. I czasami możesz się zastanawiać, w czym to światło tak naprawdę jest do znalezienia. I na tym może polegać ten twój wybór, który tutaj sugeruje dwójka buław. Które ze sobą patyczki połączyć, aby ta magia zadziałała. A czego ty tak naprawdę chcesz? W którą stronę chcesz pójść? Co ci tak naprawdę daje tę radość, która oświetla twoje wnętrze?
Możesz mieć wiele powodów do radości i do świętowania w tym miesiącu. No, wszak są Twoje urodziny. Tak więc wiele powodów do radosnych spotkań, do takiej zwykłej, fajnej swobody, zabawy, do radości i do poczucia tego, że coś osiągnęłaś w życiu. Zwłaszcza często przed urodzinami jest taki czas, kiedy zastanawiamy się właśnie nad tym, co działo się do tej pory, co osiągnęliśmy, co do nas przyszło, z czym musieliśmy się zmagać. I to wszystko właśnie zbiera się w tobie, co będzie powodować, że w jakiś sposób te patyczki zaczniesz łączyć, które, tak jak wiesz, tak jak układanie puzli, zaczniesz po prostu je tak dopasowywać, żeby były w zgodzie z tobą, żebyś mogła iść dalej i cały czas to światło w sobie nieść. Jeżeli będziesz miała trudny czas, jakiś problem do rozwiązania, co może sugerować ten węzeł na pasku, na rzemieniu, może to oznaczać, że czas przystanąć na chwilę i zastanowić się, gdzie jest to światło, które na chwilę jakby przygasło w moim wnętrzu. I jeżeli znajdziesz coś w Twoim życiu, w Twoim otoczeniu, w sobie samej, co na nowo spowoduje, że to światło zapłonie pełnym blaskiem słońca, to znaczy, że ta magia tych patyków, które zostały ze sobą połączone, dobrze zadziałała. Tak więc karty tutaj namawiają Cię do tego, abyś w chwili zwątpienia dokonał wyboru i patrzył w stronę tego światła w Tobie, w stronę tego słońca, które w Tobie tak pięknie lśni, świeci. Tak więc w ten sposób tutaj karty to pokazują, tę drogę, którą kroczysz. Ona jest magiczna, tak? Bo ta dwójka buław mówi o tym, że może czeka cię Czekają cię różne doświadczenia na tej drodze, ale ty przystań na chwilę, zastanów się, jakie to doświadczenia mogą być również. I znajdź w sobie to, co ci pomoże iść dalej, co ci pomoże realizować siebie, co ci pomoże realizować tę ścieżkę, którą sobie obrałeś w najlepszy dla siebie sposób. Być może tam właśnie tkwi to światło i zapowiedź tego sukcesu, który tutaj widać. Zobaczmy, co mamy dalej. Dalej mamy ósemkę mieczy. Ósemka mieczy, która jest prosto, mówi o czymś, czego możesz nie dostrzegać, o czymś, o czym możesz nawet nie myśleć, a co cię tak naprawdę hamuje w tym, żeby z taką swobodą i optymizmem iść dalej. Ósemka mieczy w tej talii jest to talia Forest of Enchantment Tarot, czyli talia lasu pełnego czarów, zaklęć i tak dalej. W tej talii mamy kobietę, która utkwiła albo tkwi po prostu, utknęła, nie utkwiła, utknęła w cierniach, które ją poraniły już i próbuje się z nich wydostać. I im bardziej się szarpie, tym bardziej ją po prostu te ciernie ranią. A może jakieś myśli, może jakieś przekonania, które masz, albo które wrócą do ciebie w postaci właśnie tego zahamowania, tego takiego utknięcia, zatrzymania się, które będą powodowały, że nie możesz się jakby iść dalej. Może to właśnie ten wybór, o którym tutaj mówiłam, może to właśnie spowoduje, że zechcesz przestać się szamotać w tych kolcach, bo zobacz, one już tak jakby wrastają w twoją głowę. Niektóre te ciernie, one już tak jakby na tej karcie stanowią włosy tej osoby, stały się jednym z tobą. Może pora po prostu te ręce zdjąć z tych oczu i zobaczyć, jak jest naprawdę. Co takiego tkwi we mnie, że powoduje, że te przekonania po prostu mnie hamują, czy powodują ten mój zastój. Może być taka sytuacja właśnie, że poczujesz się, jakbyś ciągle tkwiła w tym samym A wystarczy tylko rozejrzeć się dokoła, spojrzeć na sytuację z jakiejś innej strony. Może wydaje ci się ona nie do rozwiązania, natomiast rozwiązanie zawsze istnieje. Ale jeżeli trzymamy się jednej strony medalu, czy jednej strony danej sytuacji i ciągle, ciągle myślimy w ten sam sposób o tej sytuacji, choć wiemy, że wcześniej takie myślenie, takie podejście, takie przekonanie nic nam nie dało, to nie będziemy w stanie wyrwać się z tych cierni tutaj. Więc taka sytuacja może nastąpić. Zobaczmy następną kartę. O właśnie, i następna karta to jest paź pucharów, który jest odwrócony. I może ona powodować w tobie taką głęboką niechęć, emocje, które nie sprzyjają do końca twojemu rozwojowi. To mogą właśnie być takie emocje, które do ciebie powracają ciągle, dlatego że czujesz, jakbyś tkwiła w tym sosie od jakiegoś czasu i już masz tego serdecznie dosyć. Tak więc możesz mieć pewien taki dysonans, że z jednej strony chcesz się wyrwać z tej sytuacji, w której tkwisz, bo ona cię blokuje, ona cię ogranicza, ona nie pozwala dostrzec ci właśnie tego słońca w tobie albo tego sukcesu, czy tej wolności, do której dążysz. Natomiast nie... I przynosi ci ona takie wewnętrzne zniechęcenie, wiesz, tego pazia pucharów można odczytać w ten sposób, że jest to po prostu emocja albo takie nastawienie emocjonalne, które jest nieco nie chcę mówić dziecinne, ale wiesz, dzieci czasami się dąsają i nam wydaje się, że po prostu to jest właśnie dziecinne, czy dziecinna sprawa się, dziecięca sprawa się tak dąsać. Natomiast jeżeli nie możemy wyjść z jakiegoś takiego impasu, to właśnie te emocje takie najzdrowsze nie będą, więc gdzieś tutaj trzeba będzie dokonać wyboru, może właśnie spojrzeć na tę sytuację z innej strony. Ze strony takiej, czego ta sytuacja ma mnie nauczyć, czego ja jeszcze nie dostrzegam, czego mi brakuje, żeby po prostu podążać tą ścieżką dalej, co mnie przyblokowało, czy jest to jakieś przekonanie, które tak naprawdę nie jest moje, dlatego nie mogę jakby zgrać swojego wnętrza, gdzie ta karta byłaby po prostu położona prosto i przynosi mi to zniechęcenie, takie właśnie, może nawet takie, wiesz, obrażanie się na rzeczywistość, takie właśnie dąsanie się wewnętrzne. Ok, zobaczmy, co mamy dalej. Dalej mamy ósemkę pucharów oraz kartę gwiazdy. Masz niezwykle, niezwykle piękne karty tutaj, bo masz kartę gwiazdy i kartę słońca. Karta, zajmijmy się na początek tą ósemką pucharów. Ósemka pucharów, a często mówi się o tym, o odchodzeniu takim emocjonalnym od jakiejś sprawy. W tej talii zabłądziliśmy gdzieś do jakiegoś zakątka tego lasu, gdzie pokazują się, czy ukazują nam się jakieś zjawy. I często mam wrażenie, że to nie jest najciekawsze miejsce, w którym chciałoby się przebywać, gdyż po pierwsze teren, który tutaj jest przedstawiony, on jest nieco bagnisty i z niego jakieś się opary unoszą. I dla mnie to po prostu są opary trujące i nieprzyjemnie, które wydają nieprzyjemny zapach. I te zjawy tutaj to właśnie może być ten nieprzyjemny zapach sytuacji, w której tkwisz i z której już chcesz po prostu wyjść.
Puchary to również są relacje, więc może ludzie, którzy są wokół ciebie, oni powodują takie poczucie, że jest ci zabierana dobra energia, nie widzisz tego słońca, które tutaj, albo masz trudności z dostrzeżeniem tego słońca w sobie i musisz ciągle zastanawiać się, w którą stronę iść i z kim iść i co tak naprawdę widać na tym horyzoncie i jakie dobrać ze sobą te drewienka, żeby ruszyć dalej. Natomiast sytuacja, w której tkwisz, masz, widzisz, dwie ósemki nawet, które mówią o pewnym ruszeniu do przodu, ale tylko jeżeli ty tego zapragniesz. A wyjście z sytuacji takiej, rozwiązanie tego problemu mentalnie, rozwiązanie tego problemu i wyszarpnięcie się umiejętne z tych cierni spowoduje, że również emocje ci się poprawią. I może trzeba jakichś ludzi zostawić za sobą albo ich energię zostawić za sobą, żeby po prostu ta karta słońca zawsze świeciła dla ciebie, czy ta energia słońca zawsze świeciła dla ciebie w sposób prosty. I ty wtedy nie będziesz mieć problemu już z dostrzeżeniem tego światła w sobie. A bardzo pragniesz uleczenia tej całej sytuacji. Mamy kartę gwiazdy i ty wiesz, że jest to możliwe i ty do tego dążysz, natomiast w czymś utknęłaś, droga panno, i ty najprawdopodobniej już wiesz w czym i co to może być, że nie możesz się z tego impasu wyrwać i masz po prostu zaburzoną emocjonalność w sensie takim, że te emocje nie są najpiękniejsze, które są spowodowane tym, że nie możesz ruszyć z miejsca, bo ta cała sytuacja, w której tkwisz, zadała ci już wiele ran, ale jak tylko zdecydujesz się spojrzeć inaczej na tę całą sprawę, to również masz szansę wyjść z tego zakątka, gdzie są jakieś zjawy, być może są to upiory z przeszłości, a które powodują w tobie właśnie tę taką emocjonalność niekorzystną dla siebie, gdzie po prostu Albo jesteśmy tak zdegustowani już całą rzeczywistością, że nie dostrzegamy tego światła w nas. Tak naprawdę pragniesz uleczenia i to uleczenie, czy to wyzdrowienie jest w zasięgu wzroku, bo te gwiazdy, na które tutaj te elfy patrzą, one są w zasięgu wzroku i doskonale je widać na niebie. I oni wiedzą, że cokolwiek się nie stanie, to te gwiazdy zawsze tam będą. I to jest właśnie ta nadzieja, która jest nam wszystkim potrzebna. I myślę, że każdy w sobie taką nadzieję na lepsze jutro na przykład nosi. Tak więc tutaj jest również nadzieja w Tobie na wyjście z tej sytuacji, na uzdrowienie swoich emocji przede wszystkim. A jeżeli tylko zechcesz sama podjąć jakieś działanie po takim gruntownym zastanowieniu się, po przemyśleniu, w jaki sposób tutaj te puzzle ze sobą poukładać, żeby znaleźć, może nie, od razu przychodzi mi coś takiego jak klucz do sejfu. Klucz do sejfu, otwieramy sejf i mamy to, czego pragnęliśmy. I w tym przypadku jest to właśnie wyrwanie się z tego zastoju, który nie służy ci dobrze. Ok, zobaczmy teraz jeszcze energię, za którą warto podążać. Wybiorę po prostu tę kartę. I jest to karta cudowna, bo mamy Królową Buław. Królowa Buław to energia dbania o siebie, dbania o swoje wnętrze, energia dbania o własny rozwój. A bardzo podoba mi się ta karta i zawsze to powtarzam, że ten cały ruch, to światło, które otacza tę dziewczynę, jest wykreowane przez nią samą.
Ona nie czeka, aż ktoś zrobi za nią coś, czy też jej jakby wspomoże ją w jakiś sposób. Ona bierze sprawy w swoje ręce i swoją energią, swoim ruchem, tym, że tutaj tańczy razem z tym światłem, które ją otacza, sprawia, że sama sobie po prostu układa życie, sama dba o siebie i przyciąga również tą dobrą energią do siebie ludzi, którzy zechcą z nią na przykład współpracować. A jest to również karta, która mówi o stawianiu granic. Może trzeba teraz postawić jakieś granice, żeby wyjść albo żeby wspomóc się czymś, aby ta sytuacja, która tutaj jest niezdrowa i tak jak powiedziałam wcześniej, już zaczyna cuchnąć emocjonalnie, żeby po prostu z niej wyjść, bo mam wrażenie, że to jest coś, w czym tkwisz już od dawna, a tak naprawdę pragniesz uzdrowienia, pragniesz zobaczyć to słońce w całej jego krasie. I możesz to zrobić, jeżeli zechcesz działać na swoją korzyść, bo królowa buław, ona działa tak, żeby przede wszystkim dbać o siebie i dbać o swój rozwój. To jest dla niej najważniejsze, gdyż ona rozumie, że jeżeli ona będzie pełna energii, pełna witalności, będzie dobra dla siebie, wyrozumiała dla siebie i taka i charakteryzująca się również taką odwagą, żeby móc powiedzieć albo robić tak, jak ona uważa za stosowne, to światło będzie jeszcze piękniejsze wokół niej, bo ona będzie znała swoją wartość również. I ona może zdecydować, że wyrwiesz się z tego impasu, który tutaj widać i ta gwiazda zabłyśnie dla ciebie pospołu ze słońcem. Czyli odrodzi się w tobie wiara na nowo, że ta ścieżka, którą kroczysz, ta ścieżka, którą obrałaś, jest dobra. Ok, jeszcze weźmy drugą kartę, co jest w przeszłości, co zostawiamy za sobą. Ok, tu się sama aż wyrywa. I jest to Twoja karta. Jest to karta pustelnika, karta eremity również. Ona jest tu przedstawiona jako taki zaciszny kącik, zaciszny domek borsuka, który siedzi, który zastanawia się nad swoim życiem, nad swoim wnętrzem, poszukuje czegoś nieustannie i ciągle chce siebie wzbogacać. A jest to również karta takiej samotności z wyboru i ta energia odchodzi już od ciebie. Myślę, że zechcesz teraz działać po pierwsze, aby wyrwać się z tego, co cię ogranicza i z tego, co ci psuje po prostu twoją emocjonalność, po to, żeby dążyć do sukcesu, żeby dążyć do tego, aby twoje zewnętrze zgrało się z tym, co jest wokół ciebie. Tylko trzeba po prostu dokonywać trafnych wyborów i działać. Działać przede wszystkim dla siebie tutaj, bo jeżeli ty zadziałasz dla siebie, to wtedy będziesz mieć również siłę i ochotę. Jeżeli osiągniesz sukces w tym działaniu skupionym na sobie, to wtedy możesz działać na rzecz innych, ale tutaj trzeba najpierw zadbać mocno o siebie. Tak więc to jest czytanie dla Ciebie, droga Panno. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego czytania. Życzę Ci wspaniałych urodzin, wspaniałego miesiąca. Dzięki, trzymaj się, cześć.